Pokój wam, bracia, witajcie. Słuchamy Ewangelii według świętego Jana. W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak, świadom tego, że uczniowie jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy, a gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: Oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do dwunastu: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie. Słuchamy dzisiaj zakończenia szóstego rozdziału Ewangelii Świętego Jana, tej przepięknej mowy Chrystusa, mowy eucharystycznej, mowy o tym, że On jest tym chlebem danym przez Ojca, tym chlebem prawdziwym, chlebem, który syci, syci ten wewnętrzny głód, głód życia, głód miłości, głód relacji z drugim człowiekiem. I na końcu przychodzi ten kryzys, kryzys w gronie uczniów. To jest coś, co może nas zaskoczyć, że to nie tłum mówi, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać, ale że to mówią jego uczniowie, ci, którzy są z nim, są blisko, którzy go słuchają, którzy idą za nim. I to słowo przychodzi w tym kontekście, przychodzi do mnie i szuka mnie i skrutuje moje serce. Ile razy to jest prawda o mnie, że ja, który jestem jego uczniem, mówię, trudna jest ta mowa, że prawdziwe życie, prawdziwa miłość przychodzi bezinteresownie, że Chrystus jest tą miłością bezinteresowną, miłością bez szukania wzajemności, miłością, która się wydaje w, w moje ręce, miłością, która przychodzi w moje piekło, która mnie szuka, która mną nie gardzi, która się, która się, która się mną nie gorszy.
która jest dla mnie zawsze, także ryzykując ze mną. Widziałem, jak wiele razy Chrystus ryzykował ze mną, mimo to, że ja sam z sobą absolutnie bym nie ryzykował. Znając moją słabość, moją szybkość do tego, żeby mówić: Panie, choćby Cię wszyscy opuścili, ja Cię nigdy nie opuszczę. Ale On jest tą bezinteresowną miłością. A ja mimo wszystko wiele razy w moim życiu mówię, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Nieustannie przychodzi do mnie ta pokusa mówić, trudna jest ta mowa. Ciągle jestem tym człowiekiem, który jest człowiekiem z ciała, uformowanym przez ten świat, który, który ma w sobie tyle tego starego człowieka, który nawet jeżeli jest pobożny, to oczekuje za to nagrody, rekompensaty, świętego spokoju, zdrowia, pieniędzy i być wiecznie młodym. Ciągle oczekuje tego, czego oczekuje cały świat. Pomyślcie, jaka to jest prawda, kiedy w małżeństwie mówimy, prawda, zawierając związek małżeński, ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość. Tak naprawdę mówimy, ślubuję ci, o ile ty również ślubujesz mi za chwilę, mi to powiesz i się zobowiążesz wobec mnie. Oczekujemy wzajemności we wszystkim. W naszym, w naszych kościołach, w naszych wspólnotach oczekujemy wzajemności, że jeżeli ja przyjdę na przygotowanie, to następnym razem ktoś inny weźmie odpowiedzialność, pójdzie na przygotowanie. Jeżeli będzie ustawiał krzesła, jeżeli zatroszczy się o kwiaty, jeżeli będzie miał troskę o tych, którzy gdzieś są daleko. Ciągle oczekujemy od innych takiego zaangażowania jak nasze, <laughs> przynajmniej jak nasze. Że ciągle mówimy, trudna jest ta mowa. Nie mogę oczekiwać od drugiego miłości, wzajemności, zrozumienia, odpowiedzialności. Nie, ja jestem, ja jestem dzisiaj tym, którego Bóg wzywa do tego, żeby stać się tym, co spożywam, stać się tym bezinteresownym darem dla drugiego, dawać swoje życie, wchodzić w śmierć, szukać pojednania, być gotowym mieć sobie tą gorliwość, a gorliwość przychodzi od Ducha Świętego. Jeżeli nie mam Ducha Świętego, nie jestem w stanie być gorliwym. Ciągle będę tylko ważył za i przeciw, patrzył się na to, jak się inni zachowują, co robią, sądził. I najlepiej bym wykluczał, że ten się nie nadaje, no bo się nie angażuje. Wykluczał. Dzisiaj Chrystus, też jest takie słowo, które mnie porusza, mówi, Chrystus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Ale nie oddzielał, nie usunął Judasza, wiedząc, że on będzie tym synem zatracenia. Nie usunął od początku tych, którzy mówią, wy i tak na końcu nie będziecie wierzyć, nie podobacie mi się. To jest, myślę, też takie bardzo ważne, że, że ci, którzy są trudni, którzy dzisiaj wystawiają na próbę moją miłość, moją gorliwość, moją odpowiedzialność, są ogromną pomocą dla mnie. Są darem Boga dla mnie.
To słowo dzisiaj zaprasza mnie do nawrócenia, bo Chrystus do mnie dzisiaj kieruje te słowa. Czyż i ty chcesz odejść wobec tego, wobec tego zgorszenia tym, że ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja jestem tą drogą, ja jestem prawdą, ja jestem życiem. Jestem drogą, to znaczy to jest ten sposób wchodzenia w rzeczywistość. Nie, nie ma innej drogi, żeby, żeby mieć życie. To jest prawda, jedyna prawda. Czy ty chcesz odejść wobec tego? I chciałbym dzisiaj z całego serca powtórzyć za Piotrem: Panie, ale do kogo pójdę? Doświadczyłem wiele razy, że te walki, szukanie własnej racji donikąd mnie zaprowadziły. Było jeszcze gorzej. Mogłem zwyciężyć walkę na argumenty, te wszystkie rzeczy. Mogłem sądzić braci, mogłem szukać, żyć według tej reguły, nieprzyjaciel mojego nieprzyjaciela jest moim przyjacielem. I na końcu te podziały nie podawały, nie, nie powodowały wcale tego, że, że było lepiej. Było jeszcze gorzej, rozdarcie było straszne, nie można było żyć. Najchętniej bym uciekał. Że to jest prawda. Panie, dokąd pójdę? W jaki sposób będę walczył? W jaki sposób będę żył? Twoje słowa wywołują echo w moim sercu. Ono jest głęboko zapisane. Mówi, Ty masz słowa życia wiecznego. Pozwól mi dzisiaj przylgnąć do Twego słowa. Trzymaj mnie mocno, blisko siebie, żebym się nie oddzielał od Ciebie, żebym nie zwątpił w Twoją miłość. Daj mi Twoje słowo każdego dnia. Nie pozwalaj mi szukać mądrości w różnych innych rzeczach. Pozwól mi dzisiaj złapać się Twojego słowa, bo ono jest życiem. Tego słowa, które mówi, to jest moje ciało wydane, moja krew wylana. Bierz i jedz, bierz i pij. To czyń na moją pamiątkę. To czyń, a będziesz żył. Takie słowo. Dobrego dnia, bracia. Pokój wam.